Odgłosy memów są głupie. Tak właśnie robią memy.
Co? Hmm.
Chemik mnie zabił. Bo oj, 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 oj. Komu śmierdzi tyłek. <laughs>
Klawisze stałe. Włączam. Już nie ma klawiszy stałych. Jej! Kurde, przestałem to walić.
Czy ty? Czy ty, młody człowieku?
Je. Sam jesteś młody.
Młody człowieku, czy ty wąchasz marihuanę?
Haha.
<laughs> Dupa!
W ogóle emeraldowy gościu przede mną ucieka, bo ja jestem jako... <gasps> To... Ale chemik mnie... Fu.
Tu tu jesteś jaki, jako kto?
Pa, pajająk. Ostatni fragment. Kurde, ktoś... Mroczny mak mnie zatruł.
Oj, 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 oj.
Ja cię mam czasami dość tego słuchania, jak tak się... Pomyśli... Au.
Jeśli to, że
Jak się pomyśli, gdy emeraldowy cię zabija, to myśli się, że jest się głupim, że się stało w miejscu i dlatego jestem głupi.
Q R. Dupek.
Co?
<laughs> A, jakieś gówno mnie zatruło.
Jezu.
I tak się tnie. Mydło myję razem dupkę, szyję.
W ogóle...
Fuck, zatruło.
No ja cię, ja ciągle dedam.
Mam pół serdu- ja mam serduszko.
A ja ciągle dedam. Je... A właśnie, bo ja chcę ten. O kurde.
Dobra, wygraliśmy.
Ten. Dobra, ja będę budowniczy, będę wzmacniać drużynę. Tak jak z dzisiaj. Może, może, może. W ogóle dzisiaj jakiś dzień. A dzisiaj jest poniedziałek. To ten.
I tu masz tu jakie, jakiś vortex, czy takie pierdoły?
Nie. Na innym serwie mam.
Na jakim?
Na Minefoxie.
Ej, tam to gramy tam?
I tam mam miecz pioruna.
A, a ile tutaj, a co trzeba robić, żeby zarabiać?
Trzeba zabić sto potworów, by mieć pięćset.
A za potwora ile się dostaje?
Jeden.
Co?
Mm.
Jeden?
Też to samo powiedziałem.
What the fuck? Lubisz Minefoxa czy bardziej tego, tego?
Bardziej Minefoxa, ale wolę tutaj grać, bo tutaj są bonusy.
Jakie?
Jak jest coś fajnego, na przykład robią eventy, yy, ten. To wtedy na przykład dostają oni nagrodę, a mi się nie chce robić eventów, bo według mnie to jest bez sensu, ale dostaje się nagrodę, na przykład taki wielki bąbel,
Ej, a ile się tu na przykład, do, ile tu kosztuje na przykład V I P na tym serwerze, co teraz gramy?
dwadzieścia złotych.
Mamo, dostanę V I P za dwadzieścia złotych? To znaczy nie. sto zabić pierwszy level. Okay. Dobra, ja będę grał jako...
Ja będę tylko budować, budować, budować.
Kocham budować, a ja was trollować. Bundinare, bundinare. Ja kocham moby, ja kocham trawę, a ja kocham wybuchy, ja kocham chicken.
Chickeny!
A ja kocham snapshoty. Bundinare, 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 bundinare. Ja kocham,
Bundigara!
kocham pająki. Ja kocham jaskinie, a ja,
A ja kocham trzcinę!
ja kocham cały świat. On taki piękny jest.
On taki kupy jest! <laughs> On taki skupy jest.
<laughs>
Banda, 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 banda.
Banda, banda, super, banda, banda, landa.
Wypadło coś w końcu.
Kupa! Co wypadło?
Kup.
Kupa.
No cobblestone, który się nazywa kupa, cicho. Przynajmniej mamy jakiś cobblestone pod nazwą kupa, który jest kupą, bo jest brązowy. Bo...
Czemu ty śmierdzisz, młody człowieku?
Ojej. Największe pytanie ever. Czemu śmierdzisz?
Bo jesteś narkotykiem.
Co?
<laughs> Ej, no zapytaj, ej, zapytam się ciebie, ym, a ty powiesz czemu? Czemu, śmie, czemu śmierdzisz?
Czemu?
Bo jesteś narkomanem. <laughs> Ja kocham moby, ja kocham chickeny, a
To były ja kocham mody,
ja kocham trawkę, ja kocham wybuchy, ja kocham chickeny, a ja kocham snapshot.
które składają jaja i wykluwa się polski pingwin.
Ja cię złożył jaja, z których się wy... Ja cię nie wierzę, jak mogą się z tego, z... Z chickenów narodzić pingwiny.
Nie wiem. Musiałby być cud. <laughs>
Może. Może nie. To ja troluję, ja troluję, ja troluję.
To to.
Tylko...
Ja bym, ej, coś takiego, troll na T S-ie.
O kurde.
Ej, masz T S-a? TeamSpeak?
Nie, ale wiem, do czego służy.
Nie wiesz?
Wiem.
Dlaczego?
Nieważne.
No ja wiem, do rozmawiania.
No.
I trollowania. Trochę. No ja dzisiaj z Denisem taka gangsta, nie?
Jak nie może?
My tak jedziemy z otwartym oknem, okno na górze otwarte, taka gangsta, nie?
No.
No. No nic, kupił mi lodów. No, w tej takiej, wiesz. Nie.
Ja będę dzisiaj trollować. Ja będę dzisiaj trollować. A ja kocham trollować.
A ja kocham Wala.
A ja kocham
Upa!
A ja kocham posągi.
A ja kocham coś tam. Ja kocham Bubę, a ja kocham mamę.
Patrzcie, ja się kopię do góry. Widzicie jaki?
Naprawdę? Ja nie widzę cię. Jestem ślepy. A!
No to normalne.
Gdzie ty jesteś? Bo ja jestem tak na murach jakby.
O, a ja buduję się do góry,
Po co?
by się zabić.
Naprawdę, ale z ciebie debil. Nie wiem, po co się zabijać. Jakbyś był upośledzony.
Bo chcę być po złej stronie mocy.
Uuu, jak mogłeś?
Darth Vader mnie...
Eustachy, jak mogłeś?
Darth Vader do mnie tego zmusił. Dał mi bardzo drogą kupę. Ona jest bardzo droga w moim kraju.
<laughs> Naprawdę?
Tak. Ale tak serio to ja nie buduję się, by zginąć, tylko...
Ile kosztuje?
Dobra, teraz...
Żeby, żeby, żeby przetrwać.
Dobra, teraz zginę. Nie, tylko chciałem coś zobaczyć.
Musiałeś się budować do góry.
Bo tam, jak jest się przy tym, gdzie się dopiero wychodzi z tej fortecy, to tam jest wzgórze, prawda?
No. Tak.
To ja się tam, to ja się tam budowałem.
<laughs>
Okazało się, że wcześniej nie można było budować i ja budowałem się i spadłem.
No, zginąłeś?
Tak. A jak myślisz? Bo chyba z pięćdziesiąt kratków nad ziemią.
pięćdziesiąt kratków? Nie wiedziałam, że pięćdziesiąt kratków. <laughs>
Klatków, tak, klatków.
Jakich kratków? What the fuck?
pięćdziesiąt tyłków przed.
Oglądałeś osiemdziesiąt, y, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dni dookoła świata?
Nie.
Jak Mozes.
Bo mogę.
Ej, co ty Mozes? Kupę.
Sam nie wiem.
Ej, co, coś takiego. Co ty Mozes?
Mogę tylko nagrywać i robić kupy w toalecie. Już sikać mi nie da.
Matko, ty, ty jesteś jakiś pośledzony. Taki Ej, jak to, ej, jak na przykład jak się na shifcie stoi, nie?
Sikać mi nie dadzą. Hmm?
No to się ma setny level. Jak tu enchantować rzeczy z tego?
Nie da się.
Jaką cholerę tu to jest?
Po, po... Po zabawę!
No, no zabawa.
Na zabawę, żeby... What? Jaki ten bałwan ma czerwone oczy w sobie.
Cień drzewa, ale...
Ja czego się napisał? Ten. mister Dareku, jak uderzać mieczem pioruna? A ja napisałem w tyłek.
Miecz wojownika.
Najlepszy miecz na świecie.
You're a fucking bitch! Shut the fuck up! You mother luck you not. Ja kocham chickeny. Tu już atak potworów za... Za pięć sekund. dziesięć.
Co?
<laughs> Ja nie mam kejka, muszę... Muszę z kejka. Ja jestem głodny. Jak Mozes. Jak Mozes mi to robi?
E co? Ja cię, jak się wystraszyłem.
Czego się wystraszyłeś?
Nic, nic. Twoje kupy na tyłku.
Naprawdę, że ty masz czułek? Ja nie wiedziałem.
Co?
To ty naprawdę masz czułek? <laughs> To on mama się pyta. Myślałem, że ty nie masz tyłka, jesteś człowiekiem bez tyła.
Kurde, jest dwudziesta, a jeszcze nie odrobione lekcji mam.
Żartujesz.
Nie.
Ma, ma, matka by mnie zastrzeliła. Mama, mama by mnie zastrzeliła, jakbym nie robił lekcji. No wiesz, są takie, ale mama nie ma pistoletu. <laughs> Tylko bym dostał okrzan.
Co?
Mama się... I za to.
Hmm.
Co? Sama.
Ja nic nie mówię.
Ona jest złe na coś.
Hmm. Ale kto?
Nikt.
Twój tyłek jest zdenerwowany na ciebie, bo go za długo nosisz. Zostały już dokładnie to. Od teraz zostały trzy minuty. A wiesz, że ja mam chyba z pięć lekcji jutro. No to wagary jak na takiego gimnazjalistę, ale ja jestem nieprzyzwyczajony, bo ja zawsze miałem ten. Z dwie lub trzy lekcje, bo... No wiesz.
Tylko no i obsrany. A jak nie, to do szpitala.
Co?
Nie do mnie.
Ała. O. Walę się o biurko. No.
A jak ci to samo boli?
Ale co? Walnij się młotkiem o rękę, zobaczysz. O. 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 Ty kto rękę ruszał? What? Dobra, nieważne.
Takie nowe. Takie, takie jak, takie jak marchewka.
W ogóle ty masz starszego brata czy młodszego?
Co?
Ty masz starszego brata czy młodszego?
No. No.
To no jakiś mroczny mag mnie zatruł.
Co? Nie. Opa. Jedzenie, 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 jedzenie.
Wiesz, że będziesz mieć do czynienia z mrocznym magiem.
To ty masz muszlego maga?
No, tak.
Naprawdę? Nie kłam.
Ja nie, ja nie. A w drużynie? Tak.
Mam miecz sharpness jeden.
Ej, właśnie, to jest, to jest ten. Mew versus ten, polski anonimek versus Budyń. Zaraz się zacznie atak nasz.
Wow, będzie Tarzanowski. Potwory dwa.
Dobra, atakujemy. Magu, no idziesz. O kurde, jaki wielki mur. Ty, co wy tu zrobiliście, no?
Mury.
Mury.
Jakiego buduje, to się nie dziw.
Jest te pieseł. Jest te pies, pies, piesiek. I zaraz... Skacze! O kurde, na diaksowego. These are the da da das.
To duży mur?
No dość trochę.
Trochę.
Jeszcze Enderman! E, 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 Enderman! Ty kurde! Dobra, otworzyłem Enderman portal. Przynajmniej jest Enderman portal. A, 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 a. Kurde. Muszę jakoś opracować na nich strategię. Na polskiego anonimka, czyli Budynia. Budyń.
Powiedzieć budyń, a nie.
Nie, polski anonimek.
No to polskie nie.
To Budyń. Powiem przeciwieństwo. Powiem przeciwieństwo tego, co ty powiesz.
Pająk!
Nie pająk.
Bam, barem, bam, bam, bararem.
Dwa. Kurde.
Nie dobijecie się, no to tam za duży mur.
Hehe. Ale ciekawe, czy z niego się kiedyś zrobi bum bum. Kiedy się zrobi?
Nie wiem.
Je, jeszcze drugi creeper. Jeszcze drugiego creepera mam, po raz drugi. I zaraz...
Pająk!
Nie mogę co robić tego muru.
I znów wybuchnie to... Kurde! Aby wybuchł wam mur cały. By było po was już dawno. Kurde, ja zapomniałem, że wy macie jeszcze ten jeden mur.
No, ale gruby.
To my nie... To my nie wygramy.
Heh. Trzeba się nie zabijać.
Nie można postawiać. Kurde, przeszłem już. Przeszedłem przez tamten pierwszy mur, ale już mnie diaksowy zabił.
Nie, nic, zero.
Kurde, mam nadzieję, że wygram to. Bo to jest w ogóle ten. Kurde, zamurowałeś mnie.
Proszę bardzo. Dobrze, że mamy jeszcze
Tak właśnie, jeśli potwory wygrają, to wygrywam ja, a jeśli wojownicy wygrają, to wygrywa ten budyń.
O, ała. Nie wolno. Czy ty jesteś tam pingwinem?
Tak mnie zabił emeraldowy. Enderman.
Um.
Ja mogę się tepnąć za wasze mury, to jest fajnie właśnie. Joj! Kurde, na mury się tepłem, a nie za mury.
Sandra, czwarty dzień o tym gadasz, co innego ci się dzisiaj dzieje. To pięć tak nic się nie stało. Albo coś się jest.
O masz, kurde! O masz! O! No, jaki cheater? Fajnie mieć po swojej stronie cheatera, prawda?
My to wygramy, chłop.
No, bo macie cheatera.
Nie mamy cztery, mamy tylko mury.
Nie mogłem go zabić. Nie mogłem go zabić. To musi być cheater.
Co ty czujesz?
Tak, to czuję. Mam tym. <laughs> Kurde, nie, ta głupia piosenka.
Mam tę moc, mam tę moc. Mogę robić co.
Zaraz zabiję! Zabiłem nam! Zabiłem was! Zabiłem jednego z waszych. Mam nadzieję, że był jakimś V I P-em i da nam jakiegoś bossa. Enderman! Pop... Fragment świątyni został... Rozwalamy wam świątynię. O, wygrałem!
Ach, ja jestem.
Budyń T V został zabity przez potwora. O, wygrałem!
Wygrałem! Yeah, wygrałem! O, yeah. Wygrałem to. Ale jeśli wygrają potwory, to ściągnę jeszcze większą sławę. Muszę, musimy wygrać. Kurde, kurde! Gościu mnie z Vortexa zabił. Ej, prawda? A ja wygrałem z tobą! Czyli ja jestem lepszy od ciebie. W lepszym towarzystwie.
Ja, ja takiego emeraldowego ubiłem. A, wygrałem cię.
A zabiłem przed nagraniem em- A ja zabiłem emeraldowego przed nagraniem w ogóle.
A ja tyle poświęciłem na budowanie. Mniej niż zero.
A ty pamiętasz, kiedy ty przed nagraniem mówiłeś idziemy na parkour czy coś takiego?
Ja poświęciłem tyle czasu. Nie.
Jak ty to mówiłeś? To wiesz, to wiesz, że ja wtedy grałem w Wojownicy versus Potwory i zabiłem emeraldowego?
A jaką klasą grałeś?
Grałem ten... Golemem śnieżnym. Rozumiesz? Rozumiesz? Go zabiłem. Przez jakiegoś bałwana białego. Tak właśnie! Nowy, nowy rodzaj bałwana. Bałwan czarny. Bam, bam, bam. Ej, ja myślę, że zaraz skończymy odcinek, bo chyba już trochę trwa. Po tej...
No, a ty cały czas nagrywasz?
Tak.
Pierdzielę. Dobra, wybuch. Dziadek.
No dobra. Yy, to może skończymy już odcinek, bo jest bardzo długi.
Nie wiem, po tej jak się zabije świąt... jak zginie świątyna.
No.
Albo potem jeszcze jedno i...
Nie, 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 bo to już trwa ponad godzinę chyba. To trwa już ponad godzinę. E. I kurde. Muszę artylerię zrobić. O, robię artylerię. O, nagrzewam się i stopiłem się.
<laughs>
<laughs> Bo jestem bałwanem.
Ej, jest debilem.
O kurde, co oni tutaj robią? Bić ich! Zabiliśmy! Zabiliśmy emeraldowego! Wygrywamy! Widzisz, ja wygrałem! Ja wygrałem! No dobra, więc kończymy odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, pa!
Subskrybuj.
Pamiętajcie, by jak macie czas, sprawdzić kanał Polski Anonimek. A więc
No i jedzcie ziemniaki, żebyście byli duzi i zdrowi.
tak, tak, a więc pa.